Jadę autobusem. Nie jest za luźno, ale miejsce siedzące mam. Trzeba podać bilet do skasowania. Obok stoi mężczyzna. Jak się do niego zwrócić? Ty czy pan? Autobus jest ekspresowy. Jeśli mężczyzna nie wysiadł na poprzednim przystanku, znaczy, że jedzie do mojej dzielnicy. Jedzie z kwiatami. Znaczy do kobiety. Kwiaty wiezie piękne. Znaczy to, że i kobieta jest piękna. W naszej dzielnicy są dwie piękne kobiety, moja żona i moja kochanka. Do mojej kochanki facet jechać nie może, bo ja do niej jadę. Znaczy, że jedzie do mojej żony. Moja żona ma dwóch kochanków, Waldemara i Piotra. Waldemar jest teraz w delegacji. Panie Piotrze, czy mógłby mi pan skasować bilet?